No nagrywam już właśnie.
Nagrywasz się chyba.
Nag- nagrywam. Kurde, wziął najpierw krowę, bo najpierw tego byka łapać. A ten, a ten wszedł za tą krową. A nie wszedł. Jakbyś go ściągnął, to może by i poszedł. Wystarczy go ściągnąć. Ściągnij go! Ściągnij go, będzie dobrze, tylko trzeba go pociągnąć do przodu tylko. Już jest prawie w środku, no. No, kurde, nie chcę go brać, a on zaraz później będzie brykał. Bierz go teraz od razu, bo się cofnie. No kurde, mówiłem, że się cofnie, no kurde. No i teraz, co teraz? Jak go będziesz łapał? Mówiłem właśnie. No i teraz będzie bieganina. No mówiłem, a wystarczyło go złapać za chwilę i by był. A teraz to już...
Idź, Luksiu, no idź do siebie. Idź, jeszcze podejdź tu.
O, teraz już...
Nie drzyj mordy, tylko idź tu. Idź tu. Idź tam. Idź tam, tam ci się odzywa. Idź.